Witam Was serdecznie i zapraszam na zupę grzybową. Zacznijmy od składników. Tutaj są grzyby, podgrzybki i borowiki, moczone w lekko ciepłej wodzie, liczba to jest około dwudziestu. Moczyły się całą noc, garnek taki mniejszy, ten jest około, około dwa litry. Następnie natka pietruszki, sól, pieprz, marchewka już jest pokrojona, to była jedna marchewka, możecie dodać pietruszkę również i też pokroić ją na plasterki. Jedno udko kurczaka tutaj jest pokrojone na dwie części, śmietana piętnastka, liść laurowy i ziele angielskie. Na gotującą wodę wkładamy kurczaka, marchewkę, pokrojone w taką kosteczkę większą grzyby, pietruszkę i dolewamy to, co zostało właśnie z grzybków, tak nazwijmy to sos. Nie do końca, bo tam na końcu po prostu został taki osad. siedem ziarenek ziela angielskiego i trzy liście laurowe. Następnie gotujemy wszystko około godziny, godziny piętnastu minut. Ja mam nową tutaj kuchenkę indukcyjną, więc będę w trakcie sprawdzać, jak to wygląda, ale powinny grzyby by, by być dobre w smaku i mięso miękkie i odchodzące od kości. Przygotowujemy śmietanę, żeby się nie zważyła, czyli dodamy do niej odrobinę soli.
Makaron tym razem mamy ze sklepu, ale normalnie moja mama przygotowuje prawdziwy taki makaron. Być może powstanie o tym jeszcze filmik. Świeży pieprz. I na koniec natka pietruszki. To już koniec naszego dania. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Do zobaczenia następnym razem. Pa!